Były bajeczki o pannie do wzięcia, o córce monarchy, co chciała mieć księcia. Lecz ja nie jestem córką króla, więc tytuł książęcy mnie nie rozczula. Choćby się znalazł królewicz czy książę, ja nigdy na pewno z nim życia nie zwiążę. Chyba że oprócz tytułu by miał gitarę i na niej grał. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, chcę przez życie śpiewająco razem iść. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, może mnie o rękę prosić choćby dziś. Z nim by było szczęście moje, dwie gitary i nas dwoje, to marzenie w sercu budzi niepokoje. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, ja zawrócę mu gitarę, a on mnie. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, chłopca z gitarą chcę. Gdy mi się Breza oświadczy lub Dygat, to z góry im powiem, że zbędna fatyga i nic nie wskóra. Sam putrament, choć znany mi z pism jego temperament. Gdy przez Waldorfa list prześle Wodiczko, nic z tego nie będzie, nie spłonie mi liczko. Chyba że każdy z tych panów by miał gitarę i na niej grał. Breza z gitarą byłby dla mnie parą, gdyby chciał przez życie śpiewająco iść. Dygat z gitarą byłby dla mnie parą, może przy goleniu o mnie myśleć dziś. Lecz Wodiczko i Putrament by podnieśli wielki lament i uciekli z Brezą za szpiżową bramę. Każdy z gitarą byłby dla mnie parą, niech piosenki dla mnie śpiewa, dla mnie gra. Lecz do tej pory jakoś nikt nie skory, więc para najlepsza gitara i ja. Każdy z gitarą byłby dla mnie parą, niech piosenki dla mnie śpiewa, dla mnie gra. Lecz do tej pory jakoś nikt nie skory, więc para najlepsza gitara i ja.